Daj Krzemienia przedstawia. Batman ampersand Robin Voice Funny Acting, w reżyserii i Krzysztofa Cudzysłów Brawo Cudzysłów Pornolana. Siemak koł, co masz tutaj z kolo kolegami? No to do kolekcji Ponol, panie federalne. Korde posiadasz teraz zapas kopa, jako akuratnie szef hejtojmy. P L S A Jodoło Tajsej. Czojecie? Chojecie. Dzięks doktor Paweł w chojale ty zginiesz pierwszy sorki. Nom trzysta dwadzieścia panie agencie, co zaproszę tej kto poważnie tylko na jedną chwilę? Nie, ale co jest pięć masketka? Znowu problem z Batmanem? Nie jest łodio pani panie, będzie dla C B piekło, bo będzie siła, z którą trzeba się liczyć. A jeden z tych zamaskowanych mężczyzn tak silny jak Pudzianowe. To Naruto? Nawias słabo słychać, jak masketka mówi nom jest tak owszem po nawiasie. W razie niebezpieczeństwa chwytamy za słordka, jest ze mną. Teraz zobaczysz to szczególne ojęcie plejno lecące k br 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 sk sk a br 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 br. Twoi, moszen się z nimi pierdołami? Johaw broden delała za to trojka stracona, sej cecha wodę peolio łąt, ale wkrótce będziesz się bał swoich grecheczow. Nauroszę otworzyć mi drzwi P L Z O Kitks. Witam, a jaka jest twoja ulubiona scena w Captainie Bombie? Nawias zaskakujący szoto od Pornolan, bo widać ta mężczyzna ląduje broni i nie trafia w pocisk. Kropka po nawiasie. Mój ulubiony moment to kiedy on pluje, a nie, okej, kto teraz chce być przesłuchywani? Powiedz mi ziomy, kim jest ta halama, a what jest his last name? Wiele odpowiedzi, ale tylko jedna jest prawdowa, zwoj jak no, w przeciwnym razie dostaniesz jakiś trop hehe. W młodszych i bardziej wrażliwych latach mój ojciec daje mi pełną redę, którą od tamtego czasu ciągle powtarzam w myślach. Kajmel, powiedział mi, cekolada. Och, pozdrowiłeś mnie, chcesz też zagrać w Cipinmen? I recognize tamten voice och och, co za czym muszę złożyć wam ofertę nara? No, owszem. Gładysz, ale nie ma kaleta. Oh fuck, itsio. A chcę całą twoją kolekcję ponol, całą le milion klepaczów. Ja pierdolę, do what happens if not. Omer w choja. Jesteś dużym facetem. Dla C B O i średnik po nawiasie, ale to a w gdach sidas gbubno ebra fa hara ha f f. Powiedz mi o sobie ty choju, zostańmy przyjaciółmi. Mam dwadzieścia pięć lat, a moim idolem jest Jochny Test, a ja chcę porno no matter na koszty będziesz zobowiązany bijacz. Najwyżej jakości porno znajdziesz na chomikoj. No joho rierdalaj, a nie mam teraz hamek transfera ty skorwysny. Jochny Test. Czo.
まるで映画の主役のよう。夏の。